Po tym kontakcie z nią Petera Lovedaya.
Na pewno, na pewno, tak.
Tadas Labukas. Labukas i gol! Nie, Loveday! Podobnie tak jak wcześniej Stech, jeszcze szansa!
Gol!
Arka doprowadza do remisu. Wreszcie udało się Arkowcom dopiąć swego. Odbiera gratulacje od Filipa Burkharda. Bartosz Ława.
Należał się Arce ten wyrównujący gol. W ostatnich minutach szturmowała bramkę Lovedaya. Przecież minutę przed zdobyciem gola Arkowcy trafili piłką w poprzeczkę.
Rafał, ciekawa sytuacja, bo tak szybko Arka opuściła połowę e, boiska, którą atakowała, żeby rozpocząć od środka, ale również z impetem zabrali się do tego piłkarze e, gości, gracze z Londynu. Zobaczmy, pierwsza próba Filipa Burkharda zablokowana, ale udało się jakoś przedrzeć w polu bramkowym i wyłożyć piłkę do pustej bramki Bartoszowi Ławie.
To Arka jest w uderzeniu, to drużyna Dariusza Pasieki atakuje i gra coraz lepiej.